Moi drodzy, dzisiaj na PlayStation Network, PlayStation Store pojawiło się demko Injustice: Gods Among Us. Jest to najnowsza bijatyka. Najnowsza bijatyka studia NetherRealm, czyli facetów, gości odpowiedzialnych za nowego Mortal Kombata. Za nowego Mortal Kombata i sobie obadamy. To będzie moje pierwsze w tym momencie uruchomienie, więc powiedzmy, że razem obadamy sobie tę wersję demonstracyjną. Mam nadzieję, że nie będzie ani za cicho, ani za głośno. Na szczęście mogę tutaj w tym momencie wszystko sobie spokojnie regulować, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Trochę w sumie podgłośnię, bo coś cicho jest strasznie, to demko mi się wydaje. PEGI 16, twardy możesz oglądać. <laughs> Ej, jest wersja polska językowa. Wow. Co jak co, ale tego się w sumie nie spodziewałem po wersji demonstracyjnej bijatyki, dodajmy, bijatyki. Ale możemy w ustawieniach zmienić tylko ustawienia AV. Podgłośnimy sobie muzyczkę i w sumie to wszystko, co możemy zrobić. W końcu tylko konsola. Nie wymagajmy za dużo. Co ciekawe, jest też opcja grania w wielu graczy. Ale podejrzewam tak, że to jest tylko na jednym ekranie, a w tym momencie niestety nie mam nikogo pod ręką, a Pamela jest jakieś 8 km stąd, więc zagramy sobie niestety czy stety sami. Przynajmniej troszeczkę polamię sobie sam. I do wyboru mamy trzech bohaterów, czyli no, chyba tego pana nie muszę przedstawiać, czyli Gacka, aka Batmana, Wonder Woman, aka jak to ładnie Pamela napisała, Cycki na czacie, a także Lexa Luthora. No cóż, zacznijmy standardowo od Batmana. Damy sobie średni poziom trudności, pewno ostro dostanę w dupsko, ale to chyba nie będzie wielkim problemem. Zagrałem przeciwko... No właśnie, przeciwko komu? Przeciwko Wonder Woman, więc cycki będą na ekranie. Sukces!
Okej, klimatyczne. Oj, wejście. Dobra, jak tu się bije w ogóle? Boże, kobieta mi bije. <laughs> No chodź tu. Boże, oła! Co tu można zrobić? A, tym się łapie. Uuu, ładnie oberwała. No, Boże, jak to się coś robi w ogóle? Nie za bardzo. <laughs> Trzeba będzie jakąś klawiszologię obadać lub coś, ten deseń. Nie wiem, co robię, ale biję Wonder Woman. Proszę tylko nie dzwonić na policję, że biję kobietę, bo to się źle może skończyć. A jeszcze chciałem troszeczkę materiałów podnagrywać, ogólnie rzecz biorąc. Na razie bez jakichś szaleństw, można powiedzieć, dlatego że nie umiem grać praktycznie. No proszę. Ej, w ogóle bohaterowie mają po dwa paski życia. Ciekawe. Jakby ktoś pytał, tak wygląda codziennie nasze wieczorne pogadanki z Pamelą. Lejemy się po mordzie, a potem i tak jest happy end. No dobrze, nie są to zbyt zaawansowane ruchy, bądź co bądź. Atak z hakiem, w dół i do przodu Batmanem, w sensie kwadratem. Okej. Wow, nice. Ej, podoba mi się to.
Stay down.
No to co? Pierwsza walka wygrana, tylko brakuje mi jakiegoś fatality. Szczerze powiedziawszy, jakiegoś takiego wykończenia. No wiadomo, że to jest wersja, że to jest cecha charakterystyczna Mortal Kombata, tak? Kombat Mortala. Ale kurde, no co, skończyłem walkę, wygrałem i to wszystko? Trochę dziwne.
Must I remind you of my superiority?
No ale fakt faktem, sposób walki jest sporo czerpie z tego Mortal Kombata. Są dość podobni, jakby nie patrzeć. O ty, bronisz się, skubańcu. Ła, biją mnie. Lex Luthor mnie bije. Dobra, batarang. Tył, przód, trójkąt. Uuu. Milusio. Hehehe. <laughs> Dobra, co mamy dalej? Batarang w górę, kopnięcie ślizgiem. <laughs> Słodko, <laughs> jak tak się przewraca ten olbrzym.
O, co on rzucił skubany? Co on tam dalej jeszcze? Jakie ciosy? Sparowanie peleryną. Bomby obszarowe w powietrzu. O, to może być dobre. Chwila, no, skacz. <laughs> Ładnie zarwał. No dobra, to jest jego standardowy cios, czyli granat w plecy. Wow! Co to było? Ziom, co ty sobie robisz? No to był w sumie z mojej strony ładny unik i z jego strony też naraz ładny unik. Już nawet jakiś pseudo-kombosik mi wyszedł. R1. Boże, nie ten przycisk. Aż, Lex Luthorze. What the... Oh fuck. <laughs> Dobre. Batman wygrywa. Jak zawsze. Dobry zawsze musi wygrać.
Stay down.
Dobra, ale próbuję odpalić jakiś super cios. Na razie mnie specjalnie to wychodzi. Trochę sztywna mi się wydaje ta gra, porównując ją z Mortalem, pisze Infernum. No troszeczkę wydaje się na razie sztywna, ale może dlatego, że nie ogarniam jej, ale Mortala też nie ogarniałem, aby był chyba troszeczkę bardziej dynamiczny, wydaje mi się. Moskit habla español. Nie, nie habla español. Nie Zerezer, po prostu nie.
Begin.
W ogóle Batman kontra Batman, to się nie zdarza często. Jakby ktoś pytał. W ogóle jakieś... A. Co w ogóle tam odwala za capoeirę jakąś dziwną. Ała. Chodź tu, miśku, masz tutaj granata w podzięce od wujka Moskita.
Try again.
Trochę batarangów na dokładkę.
This is my turn.
Wow, co
You're sweating.
do kuźwy to było?
Co to było? <laughs> Co tam się właśnie przed chwilą stało? Szczególnie podoba mi się idea, żeby zrobić No i Boże, moimi własnymi trikami mnie chce pokonać. Podoba mi się idea, żeby zrobić bijatykę, gdzie będą ci wszyscy superbohaterowie. To akurat nie jest nowy pomysł, ale no jest pomysł całkiem fajny na tym całym silniku Mortal Kombata, ale no tak średnio to wygląda. Przynajmniej w mojej opinii. Albo ja po prostu nie umiem grać, to też jest możliwość. No chodź tu. No i co? Jedno jest pewne, wygra Batman.
Stay down.
<laughs> Który Batman to Moskit? No ten batmański. Co to za brzydal? Co to za brzydal, goddammit. Czy ktoś go kojarzy? Bo ja nie specjalnie. O, na dachach Gotham City będziemy walczyć.
Begin.
Doomsday. No i co, nacisnąłem R1 i nic się w sumie nie stało. Auć. Jakie mam jeszcze kombosy, których... Znaczy kombosy, ciosy, których nie poznałem? Przechwyt ataku z powietrza. Niespecjalnie. Więcej w liście ruchów. O! Bosko. Więc tak, moi drodzy, kopnięcie nietoperza, zamach batarangiem, kopnięcie w locie, rzuty... A co? Aha, bo tutaj jeszcze są różne te... A, ruch są kombosy, no wszystko jest! Ja po prostu taka ciota jestem, że nie ogarniam tego, co się dokładnie dzieje na ekranie. Ale jako tako wszystko jest, żeby ktoś tutaj nie czuł się jakoś zawiedziony, że tutaj coś mało tego wszystkiego. Super ruch. L1 plus R1, Mroczny Rycerz. Dobra, zapamiętam sobie. Moc postaci, mechaniczne, o właśnie, mechaniczne nietoperze. Batman wzywa trzy sterowane automatycznie nietoperze, które krążą wokół niego. Rój nietoperzy, w dół i kółko. Podwójny skok to jest coś takiego. No dobra, dobra, dobra. O, i coś tam mu zadałem, jakieś tam obrażenia, tak? Dobra, staram się coś ogarniać. Wow, chciałem mu uppercuta No. Uppercutów nie za bardzo można sprzedawać, widzę. Ała, ała.
Try again.
Dobra, chcę tą jakąś supermoc moją zafundować, ale specjalnie nie mogę. On sobie jakąś tam supermoc zafundował. Okej, mogę zafundować sobie supermoc? Mogę. Oho, patrzeć. Ho, z Batmobila, słodziutko. Mega słodko. Czy to jest easy? Nie, to jest, co ciekawe, średni poziom trudności. Właśnie, to jest średni poziom trudności, a ja daję sobie radę. What the fuck? Coś mi to ewidentnie nie pasuje. Dziękujemy za wypróbowanie wersji demonstracyjnej gry Injustice Gods Among Us. Przepraszam, Gods Among Us. Nie, Gods Among Us. Jezus. Mój angielski jest co najmniej tragiczny. Dobra, to sobie pominiemy. Boże, nie pominiemy sobie tego. A shit! Dać sobie to pominąć. Nie mogę tego pominąć oczywiście.
Must I remind you of my superiority?
Co mnie to nie dziwi?
Stay down.
Leżeć.
Wakey, wakey!
Jak dasz easy, to pewnie przeciwnik nawet się nie będzie ruszał. No możliwe. <laughs> Konsola ulegnie samozniszczeniu za 5, 4. <laughs> Ech. No właśnie, coś za prosty był ten poziom trudności, ewidentnie. To był średni poziom trudności? Aż naprawdę mi to w to mega ciężko uwierzyć. Twój poziom angielskiego był widoczny podczas pierwszej rozmowy z Richem. <laughs> Tak. Tak. O.
Catch me if you can. You're mine, Sinestro.
No, długi ten zwiastunek. Oj, długi, długi, długi. Za długi bym powiedział. Co najgorsze, nie można go w żaden znany sposób przewinąć, chyba że wejść do konsoli, do menu konsoli, ale tego raczej nie chcemy. I jakby ktoś nie zauważył, to jest spora plejada ogólnie rzecz biorąc z uniwersum DC Comics. Dobrze pamiętam? Batman i reszta są z DC Comicsu, nie? No. Plejada ludzi z DC Comicsu, DC Comics, czyli wiadomo tam Batman, Superman, no cała ta ekipa, którą tu widzieliście przed chwilą w sumie rzecz biorąc.
DC Universe, przepraszam, tak, DC Universe. Dokładnie, dokładnie. To co, zagramy sobie jeszcze panią z cyckami. Panią z cyckami. Ale się sprzedałem. A zaraz, można wziąć w ogóle inny wygląd. Chyba nie mogę jednak innego wyglądu. Co ja zrobiłem? Wyszedłem, zaraz. Teraz tak, ja mam jakieś opcje, wybór losowy, nie. Dobra, czemu... Co tu się właśnie stało? Nie, nie mam innych wyglądów niestety. Nie możemy bardziej rozebrać Wonder Woman. <laughs> Dobra, dajmy sobie na bardzo trudny, a co? W sumie co mi szkodzi? Zobaczymy, czy ten poziom trudności jest chociażby w najmniejszym stopniu prawdziwy, czy też oszukany. Bo podejrzewam jednak trochę tą drugą opcję. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzimy, szczególnie, że będę grał osobą, postacią, kobietą, w którą wcześniej nie grałem, więc może być zabawnie. Vote nie ma szans. Zobaczymy, no. Trzeba było dać moskit. <laughs> O, CTSG wyszedł z PlayStation Network. O. No chodź tu, Batman, chodź. Dobra, jakie mamy ciosy? Tylko szybko sobie. Amazoński podbródkowy. O, i to mi się podoba. Oła. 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 Shit, fucking Boże. Czy on kuźwa jakiegoś motorek ma w dupie, czy co? Oh my god. Nic nie mogę nawet zrobić specjalnie. Ła!
Try again.
Co do? Ja pitolek i hardcore w ogóle. <laughs> Dobra, to jednak jest very hard. Jednak ewidentnie to nie jest gra dla mnie. Boże, co za gnój. Co za pedał niemyty! Jeszcze mnie w cysterny walnął. Ale jeszcze żyje. Nie, nie żyje. Ale lańsko było sowite.
Stay down.
GGWP. <laughs> No. No. <laughs> Dobra, to <laughs> był taki szybki rzut okiem na wersję demonstracyjną Injustice: Gods Among Us. Dzięki wszystkim serdecznie za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa. Jakby nie było, gra będzie dostępna chyba tylko na konsolach, więc sorry Winnetou. Pa, pa.